No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z nowej serii, jaką będzie Minecraft Astroblock. Znajdujemy się w statku kosmicznym, zakończył się caveblock, więc trzeba rozpocząć coś zupełnie nowego. Wcześniej byliśmy pod ziemią, to teraz będziemy w miejscu, w którym nie ma kompletnie nic poza nami i naszym statkiem, a wcześniej było wszystko, czyli kamień dookoła. Witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, na samym starcie chcę wam powiedzieć, że jeśli wam się spodoba ten odcinek, zostawcie tu obowiązkowo łapkę w górę, bo jeśli będzie dużo łapek w górę, to seria będzie się pojawiała dwa razy w tygodniu, dokładnie tak. Jesteśmy sobie na naszym świecie, na którym mamy statek kosmiczny, który możecie zobaczyć dookoła mnie. Jest tutaj mnóstwo maszyn z moda Galacticraft, które oczywiście nam się przydadzą, bo będą nam produkowały tlen i tym podobne rzeczy. Ja potrzebuję w tym momencie koniecznie jakiegoś ubrania, bo w tym momencie nie mam nic na sobie. Zaczyna się robić zimno i zaczyna mnie dopadać jakieś spowolnienie, więc otwórzmy szybko naszą skrzyneczkę. Mamy tutaj Tier 1 Full Kit, czyli pełny zestaw pierwszego poziomu i mamy w tym momencie ubraną pidżamę, także zaczynamy nasze pidżama party doskonale. Dokładnie od tego chciałem zacząć. Słuchajcie, nasz zestaw miał przy sobie thermal padding, czyli tak zwaną pidżamę. Nie no, tak naprawdę chodzi oczywiście o termiczne ubranie, które możecie znać, jeśli oglądaliście Minecraft Evo. Ale tutaj po prostu będziemy i tak skupieni przez całą serię wokół tych modów, które były tam kosmiczne. Mamy moduł, który pozwala nam rozmawiać i słuchać dźwięków w próżni. Mamy maskę tlenową, mamy spadochron i mamy zestaw tlenowy, który będzie nas zasilać tlenem. No i również butle tlenowe, które będą nam potrzebne do tego, żeby móc oddychać w spokoju na zewnątrz. I jeszcze jedna ważna rzecz, jaka tutaj jest, mamy coś takiego jak Oxygen Compressor, czyli miejsce, w którym mamy pakowany tlen prosto do naszych tanków, które będziemy musieli niestety zmieniać. Mamy dwa tutaj, jeden dodatkowy i one będą nam się wyczerpywały, jeśli tylko wyjdziemy na zewnątrz. No właśnie, zewnątrz! Może ruszmy w takim razie w tą stronę i pokażę wam, jak wygląda wnętrze naszego wspaniałego statku. W naszym statku mamy trzy pomieszczenia dodatkowe, w których nie ma kompletnie nic. Tak, dokładnie. W końcu to jest początek naszej serii, więc jeszcze tutaj nic takiego nie ma. W naszym głównym miejscu mamy łóżko, czyli komorę kriogeniczną, która pozwala nam się przespać. Mamy tutaj charge pad, czyli miejsce, które będzie nam ładowało rzeczy elektryczne, które będziemy mieli w swoim ekwipunku. Mamy również skrzynię. Skrzynię, w której znajdują się najbardziej podstawowe i najbardziej potrzebne rzeczy. Mamy tutaj sakwę, a raczej kołczan prawilności, niech to będzie satchel, nie wiem jak to nazwać. To jest taka kieszonka przypinana na pasku. W naszym przypadku będzie to po prostu taka mała skrzyneczka dodatkowa, którą możemy sobie otworzyć, taki plecaczek. Mamy dodatkowo dash, który będzie nam przydatny do tworzenia pierwszych narzędzi, grapple, który zaraz wam pokażę, do czego służy, i string, czyli nitki. Do tego jakieś odrobinę jedzenia, ja sobie to wezmę i może tutaj jeszcze weźmiemy sobie jeden antirad, czyli jakby miksturę, która nam obniża nasze napromieniowanie. Napromieniowanie możecie zobaczyć w prawym dolnym rogu, tam znajduje się taki pasek z takimi podziałeczkami i to jest właśnie nasz poziom napromieniowania. Poniżej mamy dwa niebieskie paski, które oznaczają ilość naszego tlenu. No dobra, koniec tego ogarniania testowego wszystkiego pora zobaczyć, co tutaj tak właściwie się dzieje. Nasze maszyny, które tutaj zasilają nam tlenem, na przykład to zasila nam tlenem całą naszą bazę, a to ładuje nasze tanki naszym tlenem. One są zasilane za pomocą paneli słonecznych, które możemy zobaczyć. Uwaga, op, podjedźmy sobie windą na górę, które możemy zobaczyć na samym dachu naszego statku kosmicznego. Tutaj się znajdują. Ponadto mamy drzewo, od którego musimy rozpocząć naszą przygodę. No bo przecież jak to by było, jakbyśmy grali dowolną paczkę modów albo dowolny świat bez pierwszego drzewa. Także rozpoczynamy. No wiem, Minecraft sku jest odmienną tutaj rzeczą, wiem, że się da. Ale no w każdym razie, zaczynamy w takim razie od zebrania naszego pierwszego drzewa. Zbierzmy również liście. Oj, muszę podskoczyć i złapać sadzonki. Skakanie jest tutaj bardzo, bardzo wysokie, bo zakładamy, że nie ma tutaj jakiejś zbyt dużej grawitacji. Ogólnie dla mnie to jest dość absurdalna sprawa, że znajdujemy się w kosmosie i tak grawitacja jest tylko jednokierunkowa i możemy skakać tak, wiecie, w jedną stronę. Normalnie jakbyśmy podskoczyli w kosmosie, to byśmy polecieli tam gdzieś daleko. No ale dobra, nie przyczepiajmy się, Minecraft niestety działa tak jak działa, no i trzeba być do tego przygotowanym. Shiftowanie, czyli twerkowanie na drzewa działa, to jest doskonała sprawa, bo dzięki temu możemy bardzo szybko zrobić sobie bardzo dużą ilość drzew i drewna. Grappling hook, który mamy, to jest właśnie taki jakby hak, którym możemy strzelić, złapać się jakiegoś miejsca i przyciągnąć do niego. To jest doskonałe do poruszania się, zwłaszcza w tych warunkach, w których się znajdujemy. Jeśli będziemy chcieli dostać się na jakąkolwiek z asteroid dookoła nas lub gdziekolwiek w okolicy, to właśnie ten grappling hook nam się przyda. Tutaj mamy jakieś wielkie pomieszczenia tam w oddali. Też mnie to zastanawia, jak to działa, ale to może zaraz do tego przejdziemy w odpowiednim momencie. Tak jak na każdej paczce modów w dzisiejszych czasach dostajemy książkę, którą jest Questbook. W Questbooku mamy napisane kilka podstawowych rzeczy, takie jak na przykład odwiedź Dimension, czyli tą, jakby ten wymiar, w którym się znajdujemy aktualnie i możemy odebrać sobie nagrodę Common Reward. Dostaliśmy 4 razy Creeper Chili Sauce. <laughs> Okej. Używa się jako paliwo w jetpackach. Okej, ej, to jest fajna sprawa. Dzięki temu będziemy mogli prawdopodobnie polatać sobie troszkę. No dobra, zobaczmy w takim razie, co mamy dalej. Mamy Oxygen Mask. Oxygen Mask potrzebujemy, aha, czyli potrzebujemy mieć Oxygen Mask, Oxygen Gear i Light Oxygen Tank. Czy ja jestem w stanie to sobie zeskanować? Nie, musimy to zrzucić do ekwipunku. Także wejdźmy sobie szybko do domu. O, te windy są piękne, wspaniale się poruszają. Dobra, wejdźmy do domu i tak, musimy sobie zrzucić te rzeczy, czekajcie, nie to, te trzy rzeczy do naszego ekwipunku. Kurczę, ja muszę mieć tutaj tlen. Jak nie mam tutaj tlenu, to zaczynam umierać. A propos mojego paska życia, on znajduje się w lewym górnym rogu. Zaraz go wam pokażę, tylko odbiorę sobie tego questa. Mamy common reward. Okej, udało mi się to zrobić. I teraz szybciutko załóżmy z powrotem ten sam zestaw, bo bez niego się nie da oddychać inaczej. I już widziałem, że do następnego questa będziemy musieli zdjąć naszą pidżamę, bo tutaj również mamy potrzebne rzeczy, czyli pidżamę. Weźmy sobie, odbierzmy to. Czyli kolejny quest przygotowany.
Kolejne rzeczy odebrane. Zobaczcie, dostaliśmy drewno, dostaliśmy cow bait, czyli... O kurde, to jest na krowę jakby przynęta. To jest spoko sprawa, fajnie wiedzieć. Dobra, załóżmy wszystko, co potrzebujemy i w tym momencie, czekajcie, jeszcze musimy ubrać sobie na razie tego tanka i możemy zaczynać w takim razie naszą przygodę ze wszystkim po kolei. Questbook oczywiście można sobie zbindować w ustawieniach controls na dowolny przycisk. Ja sobie to zrobiłem na tyldę, czyli przycisk pod escape'em i dzięki temu bardzo łatwo będzie mi dostać się do tych questów, nie posiadając książki w ekwipunku. Także dobra, skoro to mamy zrobione, to teraz następną rzeczą, jaką będziemy potrzebowali, będzie zebranie trochę ilości drewna. W sumie nie muszę jej zbierać, a w sumie już zebrałem, nie? I przy okazji tutaj jeszcze miałem, jeszcze drewno jakieś dostałem, to jest jakieś inne drewno z jakiegoś innego wymiaru, z innej planety, Kepler 22b. Dobra, do tego dotrzemy też w przyszłości. Okej. Mamy tutaj notatki poboczne, które nam mówią parę drobnych rzeczy przy okazji. I mamy na przykład, jeśli rozejrzysz się wystarczająco dobrze, możesz znaleźć magnetyczny crafting table, gdzie jest posadzone drzewo. Aha, chodzi o to, to są rady po prostu, jakbyśmy nie wiedzieli, gdzie co się znajduje. Tutaj o, mamy magnetyczny crafting table, jak rozumiem, tak? To jest chyba to. Ja muszę zobaczyć. Tak, to jest chyba Magnetic Crafting Table, dokładnie tak to się nazywa. I na górze znajduje się drzewo, czyli jak po prostu wyjdziemy sobie na zewnątrz, tutaj mamy to wszystko. Czyli fajnie, bo tutaj mamy wskazówki, które nam podpowiadają, co tutaj tak właściwie się dzieje z tymi wszystkimi rzeczami. No i tak jak zaczynaliśmy Skyblocka, tak jak zaczynaliśmy Caveblocka i tak jak będziemy tutaj zaczynać, ponownie musimy ogarnąć sobie kruk, żeby zdobyć kilka robaczków, które będą nam potrzebne do tego, żeby zrobić sobie ten, jak to się nazywało? Chyba silk, tak? Czekajcie, od razu sobie sprawdzę. Robimy kruk. Nie silk, tylko nitki, stringi. Dokładnie tak, o to mi chodziło. Uwaga, czyli zróbmy tak i teraz jak zrobimy sobie z naszą excavate modem, tutaj taki cyk, proszę, tutaj wypadły robaczki, ok. Złapałem kilka robaczków. Gdzieś widziałem też saplingi latały. Ok, saplingi doleciały. Świetnie. Mamy w tym momencie silkworm. Jeśli nie pamiętacie, jak działał silkworm, to już wam zaraz wytłumaczę, jak posadzimy sobie kolejne drzewo. Tylko zetnę to drzewo najpierw. Przydałaby się siekiera od razu też. To jest ważna rzecz na starcie, na takim modzie. Jak tutaj posadzimy to drzewo, wysadźmy kolejne drzewo, to silkworm pozwoli nam tutaj jakby zanieczyścić, nie zanieczyścić, to jest złe słowo, zakazić liście naszego drzewa za pomocą po prostu robaczka jedwabnika i ten jedwabnik zacznie robić nam nitki tutaj. Będziemy mieli więcej nitek i w bardzo łatwy sposób można te nitki sobie zrobić. Dobra, skoro mamy kruk, to pewnie możemy wykonać już kolejne zadanie, czyli tutaj o, potrzebujemy 4 silkwormy, 8 oak saplingów, stringa i wooden crook. Wszystko mamy przygotowane, więc mamy kolejną rzecz.
What? Meteoryt spadł na moją bazę! <laughs> Co się wydarzyło właśnie? O kurczę, muszę uważać, bo on jest prawdopodobnie strasznie gorący w tym momencie, jest jeszcze czerwony. Jeśli pamiętacie z Minecraft Ewo, to była dość, dość nietypowa sprawa. Okej, kurczę. Dobra, w każdym razie, zrobiłem to zadanie, odebrałem nagrodę. Nie wiem, co dostałem za to. Aha, dostałem ściany z tinu. Fajnie wiedzieć, to są te same ściany, które są tutaj dookoła mnie? Tak, to są te same ściany. Być może będziemy w stanie powiększyć sobie troszkę naszą bazę. Ale to później. Na razie to sobie odłóżmy w spokoju. My tak, w tym momencie możecie zobaczyć, że to są infested leaves, czyli właśnie te zakażone liście naszym robaczkiem. I jeśli teraz krukiem to zniszczymy, albo łapką, nie pamiętam, jak to się niszczyło. Wydaje mi się, że chyba krukiem. Tak, to trzeba krukiem zniszczyć, to wtedy dostajemy z tego stringi. Doskonale. Mamy kolejną rzecz przygotowaną. Zobaczmy, co jest dalej. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, jest asteroids, czyli musimy zacząć eksplorować nasze otoczenie dookoła nas. Wspaniale. W takim razie dotarliśmy już, słuchajcie, całkiem daleko i całkiem szybko. Chociaż, tak jak patrzę tam w oddali, nie wiem, czy to będzie widać, ale na tej asteroidzie jest jakieś 30 mobów. I jeśli na każdej asteroidzie dookoła mnie będzie tak to wyglądało, ja nie wiem, czy to jest zbyt dobry pomysł, żeby teraz tak zacząć je zwiedzać. Dobra, najpierw zacznijmy od podstawowych narzędzi. Mamy trochę deszu. Desz jest spoko sprawą. Jeśli wpiszemy sobie desz tutaj na dole, to możemy zobaczyć, że z deszu możemy zrobić na przykład pickaxe, albo możemy axe sobie zrobić, albo możemy miecz sobie zrobić. No i moim takim pomysłem podstawowym jest, żeby zrobić chociaż kilof, bo żeby kopać desz z naszych planet, warto byłoby mieć kilof, który będzie troszkę wydajniejszy niż drewniany. Więc tak, żeby zrobić taki kilof, musimy najpierw zrobić dwa patyczki z deszu, czyli w ten sposób, no i tutaj z tej sztabki robimy już sam kilof. Mamy przygotowany i myślę, że można byłoby zrobić jeszcze na przykład siekierę. Dzięki temu przyspieszymy sobie troszkę pracę tutaj, jeśli chodzi o kopanie, no jakby wiecie, drewna i przy okazji też będziemy mieli jakieś mocniejsze narzędzie do bicia. Może nie jest to jak miecz, ale wiecie, zawsze można gdzieś tam uderzyć jakiegoś mopka. Dobra, spróbujmy w takim razie ściąć teraz. No i słuchajcie, teraz to będzie sama przyjemność ze ścinania tego wszystkiego. Świetnie, zobaczmy, co jest dalej w naszych questach. Poza asteroidami chyba niewiele możemy zrobić. U góry oczywiście mamy jeszcze zakładki z pozostałymi kategoriami questów, jest ich masakrycznie dużo już teraz widać, więc będziemy mieli na pewno co robić w trakcie tej serii. No ale teraz musimy się skupić tak naprawdę tylko na tej podstawowej ścieżce, bo ona nas doprowadzi do zdobywania jakby podstawowych materiałów, a to jest chyba najważniejsza sprawa na ten moment. Także asteroidy w pierwszej kolejności, myślę, że pora ruszyć tam. Wykorzystajmy nasz grappling hook, bo on się do tego przyda. Wiecie co, zastanawiam mnie, jak jest z odległością, na którą jestem w stanie przefrunąć. Jak skoczę tak o, z rozpędu, No dobra. To jest całkiem spoko. Czekajcie, muszę tak wytestować sobie, dokąd jestem w stanie doskoczyć. Bo tam może doskoczymy? Czy nie wiem, czy tam doskoczę. Chciałbym znaleźć jakąś najbliższą asteroidę. O, tam wydaje się być całkiem blisko. I chciałbym po prostu, wiecie, dotrzeć na nią. Nie, ona nie jest taka bliska. Chociaż, o kurczę, spadam. Dobra, żyję, nic się nie stało. Ta wydaje się być najbliższa, ale ta, o, jest cała zasiedlona przez potwory, więc muszę być bardzo ostrożny. Wszystkie są zasadniczo zasiedlone przez potwory, <laughs> więc to nie jest zbyt pozytywna sprawa. Zastanawiam się jeszcze jedna rzecz. Prawdopodobnie, jeśli dobrze widzę... Dobra, spróbujmy zrobić troszkę YOLO, bo tak trzeba to zrobić. Okej, widzę. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest mnóstwo takich małych kamyczków, które są porozrzucane w przestrzeni, takie jakby odłamki tych asteroid, malutkie meteoryty. O proszę, właśnie wylądowałem na jednym. Jest to skała asteroidy. Na tej skale asteroidy jestem w stanie sobie stanąć. No nie ma mowy, ja nie wejdę na to. <laughs> To jest niechybna śmierć, jeśli bym miał na tym się znaleźć. Musimy w każdym razie zebrać w jakiś sposób, jeśli dobrze widziałem, 64 sztuki Asteroid Rock. To, co pode mną jest, to jest Asteroid Rock, ale w ten sposób, jak będę zbierać je pojedynczo, to zajmie mi naprawdę, naprawdę sporo czasu. Musiałbym się dostać na tą planetę i to, na tą asteroidę i to szybko w miarę zrobić. Nie wiem, czy to jest zbyt mądry plan. I właśnie jak jest z powrotem teraz, bo to też jest ważna sprawa. Słuchajcie, mamy nasz grapple i teraz pytanie, czy ja... Okej, o kurde, spadam, spadam, spadam. O nie, spadam bardzo. Czekajcie, spróbujmy złapać się jakiegoś klocka. Okej, pode mną jest jakiś mały klocek. Okej, żyję. Dobra. O! Ej, mam pomysł. Wiecie co? Spróbujmy zaatakować tą asteroidę od dołu. To jest taki dość nietypowy pomysł, ale może się uda. Okej, znajduje się kilka kratek od niego. O, już teraz sięgam z tej wysokości. Wiecie co? Spróbujmy w takim razie znaleźć się jeszcze bliżej. Muszę znaleźć jakiś klocek, który będzie w okolicy. Jest masakrycznie ciemno. Wiem, co w pierwszej kolejności musimy tutaj wykonać. To będą pochodnie, żeby dało się cokolwiek widzieć. Okej, tutaj mamy najbliższy klocek, najwyżej położony. Czy ja z niego już sięgam? Nie, jeszcze z niego nie sięgam. Muszę w takim razie dostać się na tyle blisko. Uuu, straszne dźwięki. Muszę się dostać na tyle blisko, żeby być w stanie zniszczyć chociaż kilka klocków tego. Okej. Ach! <laughs> Chyba nie doskoczę. Dobra, szybko trzeba coś wykminić. Nie wiem, co zrobić. Dobra, zaraz wykopię jakiś pojedynczy klocek i spróbuję się podsadzić jak najbliżej tego się da. Chociaż wiecie co? Ja mam przecież przy sobie jakieś deski i tym podobne rzeczy. Możemy to zrobić w ten sposób. Dobra, także podsadzę się. Okej, 2, 3. Wydaje się być już w miarę blisko. Okej, 4, 5. O, i doskonale, sięgam. I teraz tak, z modem Excavate możemy wykopać sobie dużo tego materiału. O nie, on zaczął... O nie, o nie. Czekajcie, spróbujmy się dostrzelić. Okej, złapałem go.
Złapałem tego troszkę. Ile tego mam? Stack. Wspaniale. Podejrzewam, że reszta stacków gdzieś zaczęła spadać w przestrzeń, ale tego nie widać niestety, bo jest za ciemno. Także mamy stack i możemy kolejny quest sobie tutaj odhaczyć, czyli mamy common reward i dwa razy Ender Perłę dostaliśmy, super. Następną rzeczą, którą trzeba będzie zrobić, będzie podstawowy stone pickaxe, także wspaniale, na pewno sobie to też zaraz zrobię. Bardzo mnie zastanawia kwestia pochodni, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w próżni ogólnie ogień się nie chce palić za bardzo, więc będę musiał prawdopodobnie wymyślić jakąś alternatywę do tego. Dobra, na ten moment fajnie byłoby się dostać, kurczę, gdzieś w górę, jakkolwiek. Tylko problem jest taki, że ja prawie w ogóle nic nie widzę. Tam, o, znajduje się chyba jakiś klocek. Okej. Wygląda na to, że... Ach, kawałek podleciałem do góry. Jest jakaś ruda, aluminium znalazłem. Świetnie, tylko... O, czekajcie, nie widzę go. Kurde, muszę mieć jakieś światło. Bez światła ja nie jestem w stanie nic tutaj zrobić. Jakoś muszę się dostać tam na górę. Nie, czekajcie, na tą wysokość jestem w stanie podskoczyć. Dobra, znajdę drogę i spróbuję się <laughs> tam jakoś dostać. Okej, złapałem. Tylko pytanie, czy teraz ciągnę się tam? O, nie mogę, nie, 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 nie. Dobra, wylądujmy tutaj. I jestem, dobra. Dotarłem na górę w takim razie. O nie, o kurczę. Prawdopodobnie tlen mi się skończył. Dokładnie tak, tlen mi się skończył. Szybko, trzeba pamiętać o tym, żeby mieć przy sobie chociaż jedną naładowaną butlę z tlenem. Dobra, wrzucamy tutaj sobie tlen, niech on się naładuje szybciutko. Energia zaczyna mi się kończyć. Czy my mamy tutaj jakieś podłączenie do tego panela słonecznego? Tutaj o, jest panel słoneczny, on cały czas produkuje energię. Energia jest tutaj cały czas dodatnia. Aha, a dobra, już widzę. Tutaj jest dźwignia, która będzie po prostu aktywowała nam wszystkie maszyny. Czyli teraz mamy naładowanie energią. Dokładnie tak, teraz energia sobie rośnie. Mamy naładowany jeden tank, naładujmy sobie drugi tank jeszcze. Szybko go sobie wrzućmy do ekwipunku. Subcio. No i to teraz już wszystko gra tak, jak powinno. Dobra, to możemy sobie rozłączyć, żeby nie marnować energii, jak rozumiem. Wszystko działa dokładnie tak, jak powinno być. Bombowo! No dobra, w tym momencie, jeśli dotarliśmy już do tego miejsca, przed nami jest podstawowy kamienny kilof do przygotowania. O, i patrzcie, w zamian za to w nagrodę dostanę właśnie dash pickaxe, który już mam. Musimy ogarnąć, jak zrobić cobblestone. Myślę, że to jest taka dobra droga. Okej, chyba rozumiem. Słuchajcie, mamy asteroid rock i ten asteroid rock, jak rozumiem, craftując razem dokładnie tak, w ten sposób robimy cobblestone. Także zróbmy go w opór. Słuchajcie, czy możemy zrobić piecyk? Nie możemy zrobić piecyka. Jak to zrobić piecyk? To jest też ważna sprawa, taki najbardziej podstawowy. Furnace slab. Furnace slab robi się z cobblestone slab i z dwóch furnace slab robi się piecyk. Dobra, spróbujemy w takim razie to szybko wykonać. Raz, dwa, 3. Wystarczy chyba, nie? Mamy 18. Dwa slaby, dwa slaby razem, mamy piec, taratadam. I w tym momencie chciałbym sprawdzić właśnie tą jedną moją tezę. Jeśli wrzucimy tutaj drewno, jeśli sobie to drewno przepalimy, to czy węgiel, który będziemy mieli razem z patykiem, zrobi nam pochodnię, która może świecić w tym dziwnym świecie? Podejrzewam, że prawdopodobnie nie. Już możemy to sprawdzić. Uwaga, uwaga, prawdopodobnie pochodnie gasną. Dokładnie, tego się spodziewałem. Także muszę wykminić, jak to zrobić, żeby zdobyć tutaj jakikolwiek sposób na rozświetlanie terenu dookoła mnie. Jak wpiszemy sobie torch, to możemy znaleźć wszystkie rodzaje pochodni, które tutaj są dostępne. I na pewno glowstone torch może być taką rozsądną rzeczą. Zobaczcie, crafting jest bardzo prosty. Wystarczy skraftować torcha. Chyba nie tu, chyba musi być w dużym craftingu. W tym craftingu... Nie, no to co, nie działa tak? Halo. Widzę, że to powinno działać w ten sposób. Jeśli mamy tutaj pochodnie, to ta pochodnia powinna zamienić się w glowstone torch. Chyba że po prostu coś robię źle i to nie działa do końca tak, jak powinno. No dobra, będę musiał to przemyśleć koniecznie, jak to zrobić. Zobaczcie, z questów można coś zrobić niby? Okej, to jest rzecz bardzo istotna do tego, do wykminienia. Wydaje mi się, że jest jakaś możliwość, żeby to zrobić. Czy ja mam może złe pochodnie? Ja mam złe pochodnie! To są pochodnie z Galacticrafta. A jak mogę zrobić taką zwykłą minecraftową pochodnię? Mam pomysł. Chyba wiem, co zrobiłem źle. Spójrzcie. Prawdopodobnie, jakie zrobimy, to czy to będzie działać? Zaraz, no. Mam straszną zagwozdkę w tym momencie. Czekajcie, muszę zebrać ten węgiel i spróbować to skraftować. Teraz mnie zastanawia. Jeśli to skraftujemy w ekwipunku... Czekajcie, nie to, nie to, to. To teraz mamy torcze minecraftowe. Mamy torcze minecraftowe. One są inne niż te Galacticraft torcze. Galacticraft torcze to są te torcze, które gasną, a zwykłe torcze możemy przerobić na glowstone torch. Ok, czyli zanim postawimy, zanim cokolwiek zrobimy z tymi torczami, możemy zrobić sobie właśnie takie glowstone torcze w bardzo prosty sposób, żeby to skraftować. Doskonale, także mamy już jakiś pierwszy plan podstawowy na to, co trzeba będzie zrobić. Myślę, że z takich podstawowych rzeczy również, które będziemy musieli wykonać, będzie nasz jakby space suit, czyli nasz skafander kosmiczny, w którym będziemy mogli już eksplorować nasz świat dookoła nas. Dziękuję wam bardzo za oglądanie pierwszego odcinka z nowej serii pod tytułem Minecraft Astroblock. Jeśli wam się spodoba ten odcinek, jak i cała seria, jeśli wam się podoba, w sumie zasadniczo, zostawcie obowiązkowo tutaj łapkę w górę. Jak będzie tutaj dużo łapek w górę, to tak jak mówiłem, dwa odcinki w ciągu tygodnia powinny się pojawiać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jutro, nie jutro, za kilka dni powinno być Minecraft School, a myślę, że za kilka dni lub za tydzień pojawi się kolejny odcinek z serii Minecraft Astroblock. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.